Skoro zamknięte, to jedziemy w teren. Jesteśmy we wsi Stryki. W źródłach pisanych z tysiąc pięćset dwudziestego ósmego roku wspomina się o granicach strykowskich, a sama wieś należała wówczas do Bielska jako miejska. W tysiąc pięćset siedemdziesiątym szóstym roku otrzymała nazwę Młodzianowo. Stryki były wsią królewską. W siedemnastym stuleciu zmieniono nazwę na podobną do współczesnej – Stryjki. Wówczas we wsi było osiemdziesiąt domostw. W dziewiętnastym wieku z powodu epidemii wieś wyludniła się. Po pierwszej wojnie światowej na nowo została zasiedlona i w okresie międzywojennym liczyła około dwustu mieszkańców. W środku wsi sfilmowałem tajemnicze, ogrodzone miejsce. Co to jest? Powiem w następnej części Podsłuchane. Informacja na portalu gminnym. Wymiana stolarki okiennej i drzwiowej. Koszt wyniósł dziewięć tysięcy sześćset złotych. Zadanie zrealizowano w dwa tysiące czternastym roku. Remont remizy O S P w Strykach. Koszt inwestycji wyniósł sześćdziesiąt trzy tysiące trzydzieści pięć złotych siedemdziesiąt pięć groszy. Zadanie zrealizowano w dwa tysiące piętnastym roku. Przejrzałem sprawozdania wójta z realizacji gminnych budżetów od dwa tysiące jedenastego roku i nie znalazłem w nich nawet wzmianki o remoncie remizy w Strykach. Dziwne. W tej niewielkiej wsi wiele jest tajemnic. Niestety, ale mieszkańcy niechętnie je zdradzają. O tym, co podsłuchałem o tajemniczych obiektach w Strykach, opowiem w następnej części. Teraz proponuję kilka ogólnych informacji o tej pięknej wsi położonej na drodze powiatowej. Najważniejsze zabytki w Strykach to średniowieczny kurhan, cmentarz prawosławny z cerkwią świętego Onufrego zbudowaną na początku dziewiętnastego wieku i przydrożna kapliczka świętego Jana z początku dwudziestego wieku. Jeszcze po drugiej wojnie światowej w Strykach zachował się wiatrak typu Holender z, z tysiąc dziewięćsetnego roku. Wpisany on został do rejestru zabytków.
Wiatrak niestety został sprzedany. Teraz znajduje się w miasteczku Brok w województwie mazowieckim i stanowi atrakcję turystyczną niewiadomego pochodzenia. Od tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego dziewiątego roku funkcjonuje, jak podano na portalu gminnym, dwudziestoosobowa ochotnicza straż pożarna. Chyba co drugi mieszkaniec Stryk jest strażakiem, bo w grudniu ubiegłego roku mieszkało we wsi pięćdziesiąt trzy osoby. Jeszcze do niedawna w Strykach żył i tworzył malarz ludowy Jan Szymkowicz. Teraz we wsi istnieje prywatna pracownia ikonograficzna Grzegorza Zinkiewicza. W Strykach urodzili się i wychowali Jan Syczewski, były poseł i działacz białoruski oraz przełożona monasteru prawosławnego w Turkowicach ihumenia Elżbieta Krawczuk. Już czterdzieści cztery lata sołtysem w Strykach jest Leon Syczewski, który opiekuje się widzianym obiektem. Seredino. To dwie chyba, w ser- trzy w seredzinie rosną. A teraz zapraszam na podsłuchane w Strykach.
Dzień dobry, panie Janie. Witamy się po raz y, kolejny, dłuższy czas y, w tym y, systemie się nie spotykaliśmy, prawda?
Tak, bo, bo, bo było podejrzane. <laughs> Wcześniej najpierw było podsłuchane, a ostatnio na podejrzane, bo wydawało mi się, że podejrzane to ciekawsze jest. Dlatego, no i otrzymałem dzięki fundacji, dzięki Funduszowi Obywatelskiemu mogłem kupić kamerę, którą korzystałem, żeby, żeby coś podejrze, podejrzeć i pokazać. No ale tutaj jeśli chodzi o ostatnie podejrzane teraz, co Obejrzeliśmy, no to warto parę słów powiedzieć, co ja podsłuchałem.
No tak, bo z tego co wiedzieliśmy, był pan w Strykach.
Tak?
Wieś czy taka sama jak każda inna podlaska?
No taka bardzo ładna wieś, zresztą jak wszystkie wsie na, w terenie gminy Bielsk Podlaski, wieś zadbana, ludzie mają domostwa, sady przydomowe, ogrody, no ale również w każdej wsi są obiekty tak zwane y, użyteczności publicznej, czyli mienie gminne. No w Strykach, w Strykach najpierw to jak zajechałem do Stryk, to ludzie mnie tak podpuścili, mówią, idzie pan zobaczy, co tu za takie mamy obiekt, to park jakiś narodowy czy co.
Jakieś chaszcze z tego, co było widać na filmie.
Chaszcze, nie, no to ja poszedłem, byłem zdziwiony, że tam ogrodzone to jest. No zarośnięte, próbowałem obejść, ale tam tak było zarośnięte, że nie dało się obejść. Z jednej strony, z drugiej strony chodziłem, a później <laughs> ludzie się śmieją, mówię, to tak u nas wygląda basen przeciwpożarowy. No, no basen to jest, tylko nie daj Boże, jak będzie pożar, no to nie da się chyba stamtąd wody brać.
Tam dojechać się nie da.
Dojechać, no do, blisko można dojechać, ale, ale jak to nabrać wody stamtąd, to nie wyobrażam sobie.
Tak, to już wiemy, jak basen przeciwpożarowy wygląda <laughs> w miejscowości.
<laughs> Jak w Strykach, tak. No i później jeszcze podpowiedzieli mi, zajdzie pan, obejrzy y, świetlicę wiejską. No, z, z drogi widząc, to fajny napis O S P Stryki oraz świetlica wiejska, y, bardzo zachowane, pięknie, elewacja, ale powiedzieli mi, obejdź pan dookoła, zobaczysz pan, jak to ta świetlica wygląda. No chodzę dookoła, widzę, że tam okienka na górze, takie jak to kiedyś w zamkach były otwory strzelnicze i trudno mi było zrozumieć, dlaczego tak świetlicę zbudowali, ale to się okazuje, że kiedyś było to zlewnia mleka i, i to przerobili na, na świetlicę, no raczej na ciemnicę. Tak elegancko to wszystko wygląda, podejrzewam, pytam się ludzi, czy ktoś tu przychodzi, a oni mówią, jak tu przychodzić, jak tu zimą na przykład, to tylko światło jest zapalone, a, a z okien nic nie widać. Takie.
No tam jeszcze też O S P, czyli Straż Pożarna, i tutaj ciekawostkę pan mi powiedział odnośnie tego.
Tak, to po...
Może proszę powiedzieć, o co chodzi.
No, to jest Ochotnicza Straż Pożarna. Nie wiem, tam może strażacy się przybierają, czy co, no nie da się tam do środka wejść.
Jest to budynek też Straży Pożarnej, gdzie nie ma wody.
A tak, to, to jeszcze podsłuchałem, ludzie mówią, że jaka to może być świetlica, jaki to O S P, jak w środku w ogóle nie ma wody. Ja pytam się sołtysa później, czy, czy tam jest woda. Nie, mówi, no kiedyś to może jeszcze podłączą. A okazuje się, że ten <laughs> remont to był No, gdzieś około piętnastu lat. Nawet sołtys nie wiedział, jak to dawno był ten remont, ale to wszystko wygląda no dość schludnie, tylko że to, mówię, nie, nie, wygląda fajnie, ale nikomu niepotrzebne chyba i tam niczego nie ma. A, sołtys jeszcze powiedział, że w środku jest nawet kuchnia, tylko jak może być kuchnia bez wody? No, a ubikacja to tam z tyłu była taka wychodek, tak jak to słowojka, jak to nazywają.
Sławojka.
No i, i z kolei dalej powiedzieli, że kiedyś to była szkoła zbudowana w latach sześćdziesiątych dwudziestego wieku, ponieważ dzieci chodziły do sąsiedniej wsi przez las klasy jeden cztery i, i rodzice w trosce o to, że no wiadomo, chodzić do innej, postanowili czynem społecznym y, zbudować szkołę, taką niedużą dla swoich dzieci. Materiał pomogli im zdobyć ludzie z Bielska Podlaskiego. Zbudowali jeszcze, jak były małe dzieci i tam się dzieci uczyły normalnie. A później jak już dzieci zabrakło, zabrakło dzieci, zaczęły do, dojeżdżać, dowozić ich do, do szkoły w Augustowie, w sąsiedniej wsi, a więc to ludzie przerobili na świetlicę. I była świetlica jakiś czas, tylko z uwagi na to, że trzeba było zrobić remont, no to zaniedbano to. Mówią, że klucze zostały przekazane dla sołtysa i ten sołtys dał klucze komuś, tak podsłuchałem, nie wiadomo nawet komu, że tą szkołę po prostu zdewastowano. Te, te, tą świetlicę, no bo najpierw była szkoła, później świetlica. No i, i tak zdewastowano, że nie opłaciło się robić remontu, a więc posz, władze gminne doszły do wniosku, że lepiej zrobić świetlicę tam, gdzie jest ciemnica, a ta świetlica została taka zdewastowana. Dookoła tam było widać, że był pastuch elektryczny i tam pasą się, pas, no, zwierzęta, bydło normalnie, byczki tam chodziły.
Zwierzęta.
Ja z początku nawet bałem się wchodzić tam, bo myślę, no z byczkami różnie bywa, ale później się okazuje, że byczki w tym czasie w innym miejscu już były. No i, i dopytywałem się, czyje to są byczki. Nikt nie chciał za bardzo zdradzić, ale podsłuchałem później, że to prawdopodobnie sołtysa, czy też sołtysa rodziny, jakoś tak. No i ja pytam się sołtysa, kto to użytkuje, ale nie chciał mi zdradzić, powiedzieć. No, odpowiedział mi, a, a po co to panu potrzebne? To, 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 no to no z ciekawości. No to ja wówczas Napisałem wniosek do pani wójt, to tutaj to są moje pytania, tutaj można pokazać ludziom, a tutaj odpowiedzi pani wójt. I się okazuje, że, że to było, miało służyć wsi przez kilkanaście lat, z tym, że, że no nikt tego jakby za użytkowanie nie płacił. I to należałoby wyjaśnić, wydaje mi się. Także, że tutaj mamy przykład, jak, jak wykorzystuje się mienie publiczne dla gminy i dla społeczności lokalnej. Przykra sprawa niestety.
No, jak mawiają, że po stanie posiadania gospodarza możemy ocenić, jakim jest tak naprawdę gospodarz.
No tak, no, no może, może ja to zostawię bez y, komentarza. Niech ludzie widzą i, i, i coś robią. No mam nadzieję, że radni się zainteresuje, chociaż radni no wszystko, wszystko uchwalają i, i pewnie, no nie wiem, a nic nie kontrolują. No tu jest problem.
Panie Janie, pan jeszcze mi pokazywał jedną ciekawostkę dotyczącą Stryk. Chodzi o ym, wartość tych ym, nieruchomości.
Tak, tak, o tutaj można, właśnie, tutaj jest z dwudziestego roku w sprawozdaniu corocznym wójta z wykonania budżetu. I jest takie, jakie, jak wygląda mienie gminne. I tu zobaczmy na przykładzie Stryk, gdzie jest pokazane, jaka wartość jest tej świetlicy wiejskiej, czyli dawnej szkoły, czyli tej ruiny, co widzieliśmy, i jaka wartość jest remizy strażackiej. Remiza strażacka odnowiona, ładna i wartość zero, natomiast ten budynek, który jest ruiną, dokładnie razem z budynkiem tym gospodarczym, też ruina, wartość aż czternaście tysięcy. No może wartość placu to może i tak czternaście tysięcy by było, ale tego budynku, no nie wiem, gdyby ktoś mi dawał za darmo ten budynek i żebym go odnowił, no bym, no nie udźwignąłbym. Nie wiem, kto by się po, zainwestował w ten budynek, jak on jest już ruiną. I, i dlaczego nie ma jakby odpowiedzialności, kto do tego doprowadził.
To piętnasty odcinek podejrzanego w sumie i podsłuchanego, czyli kończymy gdyby kolejny cykl i, i wkrótce pewnie coś nowego wymyślimy.
No, no ja myślę, że najszybciej to będzie no, podejrzane, no bo jednak obrazki są ciekawsze.